Witam w drugim odcinku. Zagrajmy w Drakensang The Dark Eye. No to zaczynamy kontynuować. Tutaj jest coś ważnego. Dzień dobry. Umiejętności tutaj. No, nie można za dużo rzeczy zwiększyć teraz. Weźmiemy to skradanie się i percepcję. Będziemy bardziej zajebiści. Tutaj są dwaj kolesie, taka scenka i następna misja.
Oh, no you don't, Georgie. As long as my name is Barnabas Goodbeat, you can keep your hands off that tree.
Ha ha ha! Yours? You must be mad. That ain't and never has been your apple tree. Now get out of my way.
Ha ha ha! But of course that's my tree. Great-grandfather Ludo Goodbeat planted it with his own bare hands.
That's ridiculous. The Metal Bolts were practically the founding fathers of Avistrue. And that means this tree belongs to us. Will you just get out of my way, Barnabas? I've got a tree to cut down.
Trzeba to skończyć tą kłótnię, no. Prosta misja.
You look sensible enough.
Nie mamy im pomóc zakończyć spór graniczny o to drzewo. Długo nie nagrywałem, ale chciałem nagrać Asasyna, a mi się coś popsuło i nie działa. To też próbowałem nagrać już parę razy. To zawsze coś nie musiało nie wyjść. No i wyszło. W końcu. Co muszę przedłużyć filmy tych filmów. Bo są za krótkie. I to jest pierwsza rzecz. No i mamy co robić. Idziemy do myśliwego kamień. Do myśliwego sowi Kamien. To jest mostek. Jest most. Jest zabawa.
Hey you! Be careful. It's not safe in the dark forest. Wild animals and robbers are on the loose there.
No oni są na hita. <laughs> Jestem zbyt silny, żeby mnie zjechali. Auto safę. Auto szafa. No. O, i od razu takie mroczne kolory, jakaś taka muzyka dziwna, też straszna i się, jak myślimy się napieprza z wilkiem. Tutaj macie o walce, to sobie można przeczytać. Tak jak w poprzednim odcinku tego było trochę więcej. Jedynką go robimy. Będzie kombo super mocne robnięcie. Jest kombo. Nie wiem czego ten wilk ma tyle obrony, ale okej. No i tutaj o wiedzę o zwierzętach. Następna tabela.
I am indebted to you forever.
Chyba ostatni.
How can I help you?
Trochę są problemy z dźwiękiem w tej grze, od tych kolesi co gadają. Pierwszą kwestię gadają, a drugiej już nie chcę mówić. Jeszcze. Tutaj mamy już następne dwie misje do wykonania. Jedną zrobiliśmy, a dwie dostaliśmy.
Let me do that.
Teraz mamy zrobić dwóch takich niby bossów.
Done.
Weźmiemy sobie tą wiedzę o zwierzętach. Te boss to jest... Nie wiem, czy chce ktoś wiedzieć, ale nie będę mówił. Może lepiej. Nie spoiler. No tu będzie gdzieś pod koniec tych... Pod koniec tej mapy będę robił. Będę miał większą ilość osób. Się muszę trochę podszkolić. Kupimy sobie coś od tego sowiego kamienia.
I am indebted to you forever. How can I help you?
Bo się czegoś nauczymy. Dobre przetrwanie. Pułapki. I wiedza o zwierzętach. No to to wszystko weźmiemy te trzy. Włócznie już są niepotrzebne, bo ich i tak nie będę używał. No i mamy. Gotowe. Pogadamy sobie jeszcze chwilę.
I am indebted to you forever. How
I sobie weźmiemy te. Kupimy coś. Może. Dobra, 100 strzał i kapelusz myśliwego.
Teraz akceptujemy. Ekwipunek się damy to tej dziewczyny.
I'll take care of that.
I ubierzemy tą czapkę. Strzału na zapowiedniu. Damy jej tą mniejszą ilość, żeby było bardziej fajnie. Coś to się zmieni. No dziś. Teraz co zrobimy? No, pójdziemy maga znaleźć może. Bo to jest ten drugi koleś, nie wiem czy mówiłem. To jest ten drugi koleś, co trzeba zrobić jego misję, żeby przejść dalej. Takie główne zadanie. Potrzebuję tego wziąć. No to znaczy, idziemy. Idziemy! Uratować maga z jaskini. No nie. A dobra, popatrzymy sobie może. Są tylko dziki. Takie słabe to jest. Jakieś mruzielce. Zjedziemy ich jeszcze. Na hita jest. Jest na hita. Kurczę, dobra, teraz jest na hita. Nie, dobra, teraz jest na hita. O. Mówiłem. I ta, jak ona miała? I ta Amazonka teraz dostała drugi poziom. Level 2. Drugi level drugi. No. Trzeba dobić dzika. Dobić dzika. Dobić dzika. Będzie na mięso. Ta Sakaishi. Odbieramy sobie.
For Amazon Pride.
No, zrób
Will do.
tą inteligencję o zwierzakach i zdobądź coś od dzików dodatkowego.
I'll help.
A co tam słabe itemy daje? Niektóre. No tam są głównie jakieś nici czy coś tam. Skóry i takie tam, ale one są tanie. Tylko czas mają.
Listen up, everyone.
No i ma ten swój drugi poziom. Jestem lepszy, bo mam pierwszy.
Są jakieś te umiejętności, ale one są trochę drogie. Tam 100 tego, 100 punktów rudnięcia. Tutaj mam miecze i łuk tylko ja będę używał. Czy łuk to sobie muszę pierw kupić umiejętności. Ale miecz tylko będę tak rozwijał. Leczenie by się przydało, ale pierw to ulepszymy.
I'll take care of that.
No. I też coś ulepszymy. On nasza broń będzie nabrać głównie. I łukiem. No to co tu jest? A nie trzeba naturę ludzką i gadaninę ulepszyć, bo ma na -2. Obydwie rzeczy. No i dobra. Można iść dalej. Do jaskini maga ocalić. Znaczy uratować. Aż takim